Witam, z tej strony Tomyslav. Dzisiaj kolejny film z Outridersów, a w nim na tapetę bierzemy legendarne bronie. Z tego, co się dowiedziałem, legendarnych broni w demie jest aż, a może tylko 10, jak kto woli. I na kolejnych slajdach wam je przedstawię, więc zapraszam do oglądania. Pierwszą bronią legendarną, którą wam pokażę, są pistolety o nazwie Ból i Agonia. Poziom itemu 9. Obrażenia 259. Modyfikatory. Pierwszy z nich to wyrok na trzecim poziomie, czyli trafienie broni oznaczają przeciwników. Gdy przeładujesz broń, wszystkie oznaczone cele otrzymują obrażenia równe twoim obrażeniom broni pomnożonym przez 5. Oznaczenia znikają, gdy zmienisz broń. Oraz drugi modyfikator o nazwie podciśnienie. Przeładowanie broni wywołuje falę uderzeniową, która zadaje 25 punktów obrażeń przeciwnikom w zasięgu 5 metrów. Czas odnowienia 2 sekundy. Kolejnym przedmiotem legendarnym jest bursztynowa komnata, czyli legendarna broń dwulufowa. Poziom itemu 9, obrażenia 366. Pierwsza modyfikacja o nazwie Zabójcza Seria. Zabicie przeciwnika bronią zwiększa jej obrażenia o 30% na 30 sekund. Premia kumuluje się maksymalnie do 5 zabójstw i słabnie z czasem. Drugi modyfikator o nazwie Mózgożer. Trafienia krytyczne nie zużywają amunicji. Następna jest Golemia Noga, legendarna strzelba. Poziom itemu 7. Siła ognia 249. Pierwszy modyfikator o nazwie Przyzwanie Golema. Zabicie przeciwnika bronią powoduje, że otrzymujesz ochronny efekt golema na 3 sekundy. A następnie druga modyfikacja o nazwie Wampir. Zabicie przeciwnika bronią zapewnia 15% premii do kradzieży zdrowia umiejętnością na 20 sekund. A teraz mamy legendarny karabin powtarzalny o nazwie Lodowiec. Poziom itemu 9. Siła ognia 299. Pierwszy modyfikator o nazwie Podmuch Zimy. Trafienia krytyczne wyzwalają lodowate uderzenia, które nakładają zamrożenie na przeciwników w zasięgu 4 metrów. Czas odnowienia 4 sekundy. Drugi modyfikator to Lodołamacz. Zabicie zamrożonego przeciwnika bronią sprawia, że wybuch zadaje 229 punktów obrażeń. Legendarny pistolet maszynowy Migrena. To chyba od bólu głowy. Poziom itemu 9. Siła ognia 289. Pierwszy modyfikator. Mistrzowskie rozrywające pociski. Trafienie z broni nakładają na przeciwników krwawienie. Jest to Dota. Najsłabsza ze wszystkich trzech, które są w tej chwili w grze zaimplementowane, ale jest to zawsze jakaś Dota. Druga modyfikacja. Uwaga na głowy. Zabicie przeciwnika bronią zmienia go w anomaliczną bombę, która zadaje 153 punkty obrażeń. Czas odnowienia 3 sekundy. Legendarny karabin szturmowy Opętanie Voodoo. Poziom itemu 9. Siła ognia 329. Pierwszy modyfikator. Mistrzowskie więzy bólu. Trafienie z bronią mogą połączyć o maksymalnie dwóch przeciwników, dzieląc między nich 30% zadanych obrażeń broni i 10% zadanych obrażeń anomalicznych.
Następnie drugi modyfikator to radioaktywne pociski. Trafienia z broni nakładają na przeciwników wrażliwość. Czas odnowienia 8 sekund. Legendarny lekki karabin maszynowy Posępny szpik. Poziom itemu 9. Siła ognia 334. Pierwszy modyfikator to osobliwość. Zabicie przeciwnika bronią tworzy osobliwość anomaliczną. Jej zniszczenie zadaje 458 punktów obrażeń przeciwnikom w zasięgu 6,5 metra. Czas odnowienia 6 sekund. Drugi modyfikator to ulepszone spowolnienie. Trafienie z broni nakładają na przeciwnika spowolnienie, czas odnowienia 4 sekundy. Skrzydło burzy jako legendarny karabin szturmowy. Poziom itemu 9. Siła ognia 379. Modyfikacje. Pierwsza z nich to mistrzowskie bicz burzy. Trafienie z broni ściąga na przeciwnika błyskawicę, która zadaje 46 punktów obrażeń. Coś chyba jak fajerwerki. Oraz drugi modyfikator strzyga. 30% zadanych obrażeń krytycznych jest odzyskiwanych jako zdrowie. Spojrzenie Raruga jako legendarny karabin wyborowy. Poziom itemu 6. Siła ognia 224. Modyfikacje. Pierwsza z nich. Osłabiająca pułapka. Trafienia z broni wywołują eksplozję, która zadaje 30 punktów obrażeń i osłabia przeciwników w zasięgu 5 metrów od celu. Czas odnowienia 3 sekundy. Oraz druga modyfikacja. Zapalające pociski. Trafienia z broni nakładają na przeciwników podpalenie. Czas odnowienia 8 sekund. Przypominam, że podpalenie to dota zapalająca. Oraz ostatnia broń legendarna z demka Władca Niebios, legendarna strzelba. Poziom przedmiotu 9. Siła ognia 296. Pierwsza modyfikacja to nieważkość. Trafienia z broni nakładają na przeciwników wyłom czasowy, który unosi ich w powietrze na 5 sekund. Druga modyfikacja to punkt krytyczny. Zwiększa szansę na trafienia krytyczne o 15%. I to by było na tyle, jeśli chodzi o legendarne bronie z dema. Napisz w komentarzu, która legenda według Ciebie jest najlepsza, albo ta, która najbardziej Ci się podoba. A ja zapraszam do subskrybowania kanału po więcej filmów, ponieważ planuję tworzyć więcej kontentu do gry oraz na mój kanał Twitch, na którym będę ogrywał m.in. grę Outriders. A zatem cześć i do zobaczenia.